Święto Świętej Rodziny. Pierwsze czytanie z Księgi Syracydesa pokazuje, jaka jest wartość czczenia swojego ojca i matki, bycia posłusznym, szanowania ich. Mówi autor, kto czci ojca, zyskuje odpuszczenie grzechów, kto szanuje matkę, jakby skarby gromadził. Radość mieć będzie z dzieci, a w czasie modlitwy będzie wysłuchany, długo żyć będzie. Niesamowite jest to, że można powiedzieć, takie konkretne zyski są z tego, że człowiek szanuje swoich rodziców. Ale chyba jeszcze bardziej niesamowite jest to, że Syracydes w pewnym momencie mówi: synu, nie zasmucaj swego ojca w starości, jeśli by nawet rozum stracił, miej wyrozumiałość, nie pogardzaj nim, jeśli jesteś w pełni sił. Bo to, że coś robimy, żeby mieć zysk, to jest, to jest zrozumiałe. Ale to, że coś robimy, jak nie ma zysku, to znaczy, jak wydaje się, że to jest utrudzenie, rodzice są starsi, nie rozumiejący pewnych rzeczy, zachowujący się znowu jak dzieci, to wymaga od nas po prostu cierpliwości i wyrozumiałości. Tak jak rodzice mieli wobec nas cierpliwość, wyrozumiałość, kiedy byliśmy małymi dziećmi, tak myśmy powinni mieć wyrozumiałość wobec nich. Bardzo trudno to jest, bo, bo nam się wydaje, że rodzice są dorośli, że powinni rozumieć, ale przychodzi taki moment choroby i taki moment starości, że naprawdę trzeba traktować rodziców jak dziecko i być wobec nich cierpliwym, nie denerwować się, mieć wyrozumiałość, nawet gdyby, gdyby stracili rozum. Bardzo to uwalnia przede wszystkim od tego, żeby nie mieć wyrzutów sumienia, że ja się źle zachowuję, ale ani też nie mieć pretensji do, do rodziców, że nie są tacy, jak, jak, jacy byśmy chcieli po prostu. Że ten moment wyrozumiałości, znoszenia w cierpliwości, jakby odwzajemnienia się za to, jak oni nad nami musieli być cierpliwi, jest absolutnie konieczny w relacjach między dziećmi a rodzicami. Psalm sto dwudziesty ósmy opisuje człowieka, który jest szczęśliwy i szczęście polega na tym, że ma żonę, żonę, która ma dużo dzieci, bo i ci synowie są jak oliwne gałązki dokoła twego stołu. I cokolwiek byśmy powiedzieli, bo różnie mogą się ułożyć losy człowieka, to jednak posiadać dom, posiadać rodzinę, posiadać dzieci pozostanie takim absolutnie pierwotnym, najpiękniejszym, najprostszym też ideałem. Z rodziny żeśmy wyszli, w rodzinę powinniśmy wejść i powinniśmy wszystko robić, żeby, żeby też tę rodzinę bronić, żeby, żeby nie myśleć takimi kategoriami, a wszystko jedno, tu na chwilę, tam na chwilę, to będzie tu dziecko, tam będzie tu dziecko. Nie, no, tworzyć rodzinę szczęśliwą, e, jako komórkę nie tylko społeczną, ale jako twoje miejsce, twój dom, twój świat. To jest absolutnie rzecz szalenie ważna i, i pokolenia się zmieniają, zmieniają się szerokości, długości geograficzne, ale to podstawowe powołanie każdego z nas powinno być takim powołaniem: chcę mieć, chcę mieć, chcę mieć dobrą, dobrą rodzinę.
Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan znowu mówi o tym, żeby, żeby się znosić nawzajem, żeby być wyrozumiałym. Mówi tak: obleczcie się w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by ktoś miał coś do zarzucenia drugiemu, tak jak wybaczył Pan wam, tak i wy. Bardzo pięknie te słowa odnoszą się do życia w rodzinie, chociaż święty Paweł nie pisze tylko do rodzin. Pisze do wspólnoty chrześcijańskiej, której my jesteśmy rodzinami, ale tak jak w rodzinie, absolutnie rzeczą konieczną jest, żebyśmy znosili siebie nawzajem i wybaczali. Oczywiście zawsze można kogoś odrzucić, zawsze można powiedzieć, nie pasujesz mi, jesteś puzzlem, który gdzieś do mojej układanki nie jest dostosowany. Natomiast to nie jest tak, że tam, gdzie jest rodzina, tam, gdzie są bliskie więzi, będą starcia, będą, będą trudy i jest absolutnie potrzebne miłosierdzie. Tam, gdzie nie ma przebaczenia, czy tam, gdzie nie ma miłosierdzia, bardzo trudno stworzyć dobrą rodzinę, bardzo trudno stworzyć dobrą wspólnotę. Wspólnota tworzy się również przez przebaczenie. Ewangelia opisuje ucieczkę świętej rodziny do Egiptu i tą niesamowitą interwencję anioła, który po prostu mówi Józefowi: weź swoją żonę, dziecko, uciekaj do Egiptu, potem weź żonę, dziecko, wracaj do Ziemi Świętej. Jest w tym, można powiedzieć, jakaś taka niesamowita Boża opatrzność, byśmy powiedzieli, że On miał szczęście, ale my też mamy szczęście, bo przecież w sytuacjach trudnych, w sytuacjach, w których nie wiemy, zawsze możemy pójść, pomodlić się, zapytać Ducha Świętego, co mamy zrobić. I oczywiście Duch Święty nie będzie się zajmował takimi rzeczami, czy mamy kupić po prostu zielony, czy, czy niebieski jakiś kawałek materiału do tego czy innych spraw, ale w tych sprawach podstawowych, fundamentalnych, życiowych nie bójmy się modlić. Pan Bóg ześle anioła, czy w nocy, czy, czy przez drugiego człowieka, czy przez jakiś pokój wewnętrzny. Pan Bóg naprawdę będzie nas prowadził, bo, bo Jemu zależy na naszym ocaleniu. Grunt, żebyśmy tylko znaleźli taką przestrzeń, jak Józef, który, który położył się, wyspał się, miał, był czas na to, żeby anioł do niego powiedział, żebyśmy też stworzyli taką przestrzeń modlitwy, w której Pan Bóg będzie mógł do nas przemówić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.